Ja jestem Trampek, dzisiaj jesteśmy na Magic Worldzie. Będziemy sobie budować piękny, myślę, domek właśnie tutaj, czyli na samym środku tej dziury. Zbyt dużo, zbyt dużo tutaj nie usprawniłem, więc nie ma wielkich postępów, za to tam już trochę jest, zobaczycie w innym odcinku. Już jest na kanale najpewniej. I po tym, jak teraz nagrywam, będzie jeszcze jeden odcinek z prezentacji wszystkiego, co osiągnąłem. Więc on też pójdzie chyba najpóźniej na YouTube, ale to już będzie spokojnie po tej edycji. Jest teraz dzień przed końcem edycji i nie wiem, dlaczego jest tylko tylu graczy. No to, to tak średnio chyba. No ale okej, zabieramy się do roboty. Więc tak, chciałbym zrobić na samym początku takie, może nie tyle ogrody, co jakieś pagórki tutaj. Niewielkie, takie malutkie, żeby na nich mogła być roślinność. Dobra. I na przykład gdzieś drugi tutaj. I on będzie dłuższy. Okej. Coś takiego. I tak, w międzyczasie chciałbym Was zaprosić bardzo serdecznie na live'y, które odbywają się co jakiś czas. Wszyscy, całe info jest na Discordzie. Jak nie zapomnę, to oczywiście zobaczycie w opisie link do Discorda. Mam nadzieję, że nie zapomnę. W ogóle dziękuję bardzo za komplementy, a tam przynajmniej jedna osoba mnie skomplementowała. Bardzo mi miło. Dziękuję, że ktoś docenia tą pracę. Znaczy doceniają no wszyscy, którzy tylko dali suba. Ale wiecie, no, no, no po prostu bardzo miło jest czytać takie komentarze. Naprawdę, nawet sobie nie wyobrażacie jak bardzo. I tak, lecimy z takim bardzo prostym domkiem. Takim mega, jakby to powiedzieć, może nie ni- z niskim poziomem jakimś, ale postaram się go zrobić w taki sposób, żeby był on przyjemny. On nie będzie praktyczny, on będzie taki przyjemny, żeby był. Oczywiście, nie wiem, nie będzie on pełnił żadnej funkcji. W środku chyba nie będzie żadnego magazynu czy coś w tym stylu. Tylko po prostu będzie tak, jak teraz jest. I mam tutaj na myśli, nie wiem, może nawet podłogę zrobię. Aha.
Fajnie, że się rozgadałem i przerobiłem dużo rzeczy na deski. No fajnie. Dobra. <laughs> Ale wielki fail. Dobra, więc teraz mam więcej płotków i będzie to wyglądało właśnie w taki sposób. Więc ja zrobię jeszcze resztę części i zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Po chwili zastanowienia doszedłem do wniosku, że lepiej byłoby to wziąć bardziej do środka, każda z tych ścian, i co prawda nie będzie w środku dużo miejsca, ale wyglądać będzie ładnie, więc jak coś to jest dla efektu w większości, więc no, no, będzie jak będzie. Źle wyglądać to na pewno nie będzie. No nie wiem, mi się już to podoba. <laughs> Nie wiem, jak tam wy możecie na to patrzeć, ale mi się już podoba. Znaczy, to jest coś ładnego. No, co można tu dać? No bo jak dam to... Nie, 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 to się w ogóle nie wkomponuje. Dobra, czy będę potrzebował... Nie, szy-, szyby może akurat. Albo mam lepszy pomysł. Tutaj, uwaga, zastosuję trik, który polega na tym, że wykorzystam te trapdory, które właśnie skraftowałem, w innym celu niż są przeznaczone. Chodzi mi tutaj oczywiście o to, że są to drzwiczki, dzięki którym można zamykać właśnie te okno. To jest bardzo pomysłowe moim zdaniem. Nie wiem jak według was. I mo- można tutaj dać sobie na przykład yy, doniczkę, więc tym oczywiście też się zajmę. Tylko że ja nawet nie mam gliny i w ogóle przypalonego. Taki malutki problemik. <laughs> No ale dobra, teraz lecimy tak. Chciałbym dać to co kilka kratek. Myślę, że co trzy. No trzy, tak. Tak, tak. I jeszcze... Dobra, i tutaj. I chciałem, żeby było w którąś stronę to jeszcze bardziej przekierowane. I tak sobie myślałem, jeszcze bardziej, tak dalej w przyszłość, żeby to było rozciągnięte bardziej na boki. Tylko czy to mi się wszędzie tutaj zmieści? No właśnie. Kurczę, dobre pytanie. No, mogą być z tym malutkie problemy. Ale dobra, coś takiego. Okej. Wiem, że może nie będzie tu dużo miejsca, ba, będzie dosłownie troszeczkę go. Nie będzie tutaj, jak mówiłem, żadnych salonów, wielkich grodów czy coś w tym stylu. To będzie akurat pełnić funkcje tylko i wyłącznie stylistyczne. Dobra, udało się. Co za skill. Co za skill, naprawdę. Zaraz gdzieś wpadnę i zdechnę ze wszystkimi itemami. To będzie dopiero skill.
Dobra. Będzie tak. Coś takiego na pewno. Dobra. Coś w ten deseń. Ok. I tutaj mogę jeszcze poprawić. Co prawda nie będzie tutaj dużo takich wycinek, więc może się to też niewygodnie oglądać, ale będzie więcej niż ostatnio, ponieważ nie chcę was tutaj trzymać nie wiadomo ile, żebyście oglądali praktycznie same nudy. Oglądać nudy, no, no, no bardzo pomysłowe, no po prostu Trampek to dziś głupi jak but, nie? F poproszę. <laughs> Oj, te live'y. Kocham live'y. Normalnie. W ogóle fajne jest z wami rozmawianie na live'ach. To jest bardzo przyjemne, jak nie wiem co. Kto nie był, ten będzie. Znaczy, nie, nie rozkazuję, tylko niech będzie. Więc tak, robimy to samo, co tutaj, tylko nie we wszystkich ścianach. Dobra, więc jako że chciałem, żeby były ściany całkiem różne, no to w niektórych miejscach, na przykład po drugiej stronie, będzie to samo, tak jak tutaj. Na nic lepszego nie wpadłem, a wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Nie wiem, jak wam się to podoba. Mi to pasuje. Co prawda nie będzie takiego daszku, ale spokojnie, daszek jeszcze będzie dalej wychodził, więc to nie jest tak, że nie będzie żadnej równowagi i w ogóle to będzie jakieś... No może nie jest to jakieś idealnie i nie wykorzystuje dużej ilości rodzajów bloków, no ale wiecie, no niestety to do dyspozycji mam praktycznie sam kamień oraz drewno, więc no tak troszeczkę bym powiedział słabo, no słabo. Zwłaszcza teraz, że muszę dorobić tych całych trapdorów i boję się, że mi to nie wystarczy, ponieważ no troszeczkę to jednak no, pociąga za sobą drewna. Nie powiem, że nie. Tyle powinno mi starczyć. W ogóle już noc się zrobiła. No i co? No kurczę, tak, no tak średnio po prostu, średnio, no. Pomyślałem sobie jeszcze lepiej, że jeśli dam tutaj szyby, szyby musiałem akurat kupić, znaczy kupić szkło i przerobić na szyby, ale jeśli właśnie owe szyby tutaj postawię i będzie to wyglądać naprawdę ładnie, to jeśli dam po jednej stronie trapdory, to będzie to wyglądało o wiele, wiele lepiej. No bo patrzcie, to wygląda tutaj, jest takie zacienienie i to nie wygląda zbyt ładnie. Może to dlatego, że właśnie od góry światło pada, ale nie, mi się to nie podoba, więc ja zrobię w ten sposób. Oj, nie w ten. Zrobię właśnie o w tą stronę. I tak samo zrobiłem właśnie z tyłu, a przód zrobimy właśnie teraz. I tak, jak ja bym chciał, żeby to wyglądało?
Ponieważ no nie miałem na to akurat żadnego pomysłu. I pomyślałem nad czymś w stylu takim, że wiecie, dam sobie coś takiego. To będzie robić za taką, nie wiem, szafkę, coś w tym stylu. Dam sobie znowu tutaj y, płotki, tak jak wszędzie. Zakończę tak jak wszędzie i będzie po prostu połączone. A, dobra, nie będzie połączone. Tylko może coś w tym stylu, tylko że no wtedy to by tak średnio wyglądało. I myślałem też, żeby dać tutaj cały blok, tylko jaki blok by się tu sprawdził? No właśnie. W sumie to nie, nie wygląda źle. Będzie pasować do dachu, którym dosłownie za chwileczkę się zajmiemy. Więc to co? Dorobię surowców i robimy daszek. Dobra, więc wyglądać będzie to właśnie w taki sposób. Plus, minus jeszcze zrobimy okienko tutaj. Więc najpierw zajmijmy się tą główną częścią, głównym elementem. I mam za mało tych pni. Chociaż nie, nie będą w sumie tak bardzo potrzebne. Możemy to zrobić z desek i tak. Zrobimy z tej strony i z tej strony takie bardzo wysokie, może nie bardzo wysokie, takie zadaszenie, a z tego będzie wychodzić jeszcze jeden element, czyli ten... Nie wiem, jak mogę to nazwać. No to jest bardziej tunel. No tutaj jest troszeczkę więcej miejsca, ale i tak tu za dużo nic nie włożymy. No ale dobra. Lecimy teraz. Zrobię coś takiego akurat dookoła, ponieważ jest to taka bardziej główna warstwa. Dobra, więc ja już wszystko to otoczyłem i zajmiemy się może tym głównym elementem. I tak, w tym przypadku chciałbym zrobić coś takiego, żeby wiecie, było całkiem niskie, bo zawsze mogę dać tutaj półbloki, a z półblokami już będzie to wyglądać w ten sposób. Więc no mi się podoba. No i stąd będzie można dać okienko. I te okienko będzie na przykład zrobione w sposób... Będzie na pewno coś takiego. I dałbym tutaj może drewno. Jakby się to prezentowało. No tak, tak średnio. No tak średnio bym powiedział. No tak średnio, średnio. No więc... Nie, teraz już lepiej. Teraz już lepiej. Mogło być w sumie nawet jeszcze gorzej.
Czy widzieliście kiedyś domek robiony w dziesięć minut? Widzicie? Trzeba zrobić, będzie z tego jeszcze jakiś poradnik. Nie wiem, czy wam się podoba taki domek, czy coś. No ale no, <laughs> za dużo w nim no nie zmieścicie. Łóżko na środku i dookoła dwie pochodnie, no trzy tam jeszcze przy wejściu i tyle. <laughs> Ale okej. Dobra, lecimy. To będzie za długi odcinek. Oj, za długi. Dobra, lecimy teraz z daszkiem. Daszek będzie typowy, całkowicie typowy. Nie będę tutaj nic za dużo od siebie dodawał. Więc zrobimy w ten sposób. Albo nawet i może bliżej. W ten sposób. Okej. Chciałem zobaczyć, jakie będą ogólne kształty właśnie tego całego domku. Aha, i nie mam schodków, dobra. Więc tak, tak to właśnie będzie wyglądać. No i teraz robimy to wszystko w, yy, do końca właśnie, żeby z, po dwóch rogach było to samo. Ale tu jest mobów. Ja cię. W ogóle filmik też będzie za długi. No i teraz wydłużamy ten dach i zostaje nam tylko roślinność. No i co? Domek już mamy skończony. Jeszcze tylko takie malutkie akcenciki. Coś takiego. No, no i teraz to wygląda spoko. Kurczę. Dobra, teraz bierzemy się... Ile kliperów? Witam. Witam panów. Dużo tych, sz-, naprawdę. Strasznie. No i dobra. Teraz zajmuję się, zajmujemy się roślinnością i co? Będziemy już kończyć, bo, bo po co tak ciągnąć tak wszystko? No, nie chce mi się dawać filmów dłuższych, więc piętnaście minut, więc no. Słyszymy się za chwilkę. <laughs> Haha, jak żółwik tam daleko wszedł, wysoko. Dobra. Oto i koniec. Koniec całej działeczki. Dodałem roślinności, drzewek, kwiatków, no i zrobiłem nawet jakąś tam byle jaką dróżkę. No i tam pochodnie były. No i teraz pokażę wam, jak wygląda udekorowany w środku domek. Więc tak, wchodzimy do środka i pierwsze co widzimy to cobblestone. No i takie, tutaj można dać kwiatki oczywiście, jako że ja akurat doniczek nie miałem, no to, to, to trudno. Zrobiłem ciekawy całkiem design właśnie z craftingami. I teraz lecimy do najciekawszego pomieszczenia, które ma najwięcej miejsca i chodzi mi tutaj o sypialnię. Właśnie tak ona wyszła. Jest tutaj cały praktycznie magazyn, cztery podwójne skrzynki oraz właśnie łóżko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wiem, że się nie prześpię, bo są ludzie na serwerze, którzy teraz nie...
Aha, ja sam jestem. Dobra, ale się zdziwiłem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że domek wam się spodobał, bo jest taki bardzo smart, a taki bardzo, bardzo ładny. A przynajmniej moim takim, może nieskromnym, ale jednak moim zdaniem. Więc jak będziecie chcieli więcej tego typu materiałów, no to oczywiście to co? Pozdrawiam. Dzięki, że oglądaliście. Niedługo prezentacja wszystkich działek. Cześć!